Siema, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. I tak jak mówiłem, poza odcinkiem se troszkę pobudowałem, tylko trochę, bo w sumie, wiecie, no, nie chciałem się iść do kopalni po prostu, bo potrzebuję kobla teraz, no bo stone bricki i tak dalej, i drewna potrzebuję na dach, tak ogólnie będzie wyglądał dom. Tak się to prezentuje na razie, jest tu już dokończone, są już ściany w miarę porobione. I tu nie idzie okna, w tamtym miejscu nie idzie okna i nie będzie okna chyba w tym miejscu, będzie po prostu zabudowane stone brickami ładnie, albo w tym miejscu nie idzie okna, a w tym będzie, zobaczę jeszcze. Dzisiaj bym poszedł do kopalni, bo no, potrzebuję materiałów budowlanych, tak? Przede wszystkim kobla. Wezmę sobie to, wezmę sobie drewno, to drewno odłożę, bo to mi się nie przyda raczej. Patyczki se całe wezmę, jakiś dirt do podbudowania się. Która jest? Jest dzień czy jest no? Zachód jest. O, ale ładny domek mam na zachodzie, tam wychodzi okno w sypialni ładnie, wejście na zachód wychodzi. Piasek sobie wrzucę do przetopu. Tych mięsek to ja nie potrzebuję aż tyle przetapiać. Ile tu mam? Nic nie mam. Ale 27 plus 8 myślę, że starczy. Tam nie mam nic. Drewno jakieś, crafting biorę ze sobą. Z patyczków jeszcze tylko zrobić jakiś, wiecie, jakiś kilof metalowy. Tam już sobie te kamienne porobię na miejscu. A, takie jeszcze sobie zrobimy rzeczy. O, pochodynki. 50 pochodynek myślę, że starczy. I co? I tu jeszcze coś mam stąd do zabrania, to mogę wziąć. Mieczyk jest taki uszkodzony. Ale to sobie zrobię, albo metalowy już może zrobię. Będzie chyba lepiej metalowy już mieć. No to dobra, to robimy jeszcze metalowy mieczyk. Ja pierdzielę, ale te achievementy dopiero teraz. To jest dobre. Tak, tak, tu sobie w ogóle mógłbym posprzątać w ekwipunku jakoś. Tak sobie zrobić, tak sobie zrobić. Tutaj tak, tak, tak. I to tutaj za chwilę wrzucić do przetopu. Dobra, wszystko mam. Wszystko mam. Teraz właśnie te koble potrzebuję, bo no stone bricki, nie? Na budowę. No nie, no to małe gówno przyszło, serio. Boże. Gdzie się zrespiło? No ja nie no. No przyszła ekipa, no.
Pyk, pyk, dobra. Szybkie jeszcze szyby sobie zrobię. Na szybkości. Odłożę to i już sobie zamontuję te szyby tam, gdzie powinny być. Czyli tutaj. Już mi nie idzie wiało do domu. Tak, tak. I w sypialni miałem mieć dwa okna. Tutaj, tutaj, no i tutaj, nie? Dobra, wszystko mam. Wszystko mam. Zbrojki jakiejś nie mam. To chociaż portki sobie zrobię z tego żelaza, co mam. O. No zawsze to coś da, nie? I idziemy do tego szkieletora. Na. Dobra. Tyle. Idziemy teraz do kopalni. Lagogeniczna dżungla. Ty, no w sumie można było taki film nagrać, Lagogeniczna dżungla. Brzmi nieźle. Uran. New ore miner. Uran. <laughs> I boksyt. Nie wiem, czy się robi z aluminium, wykopię. Fajnie kopię ten kilofik. Tam jest co? Tam jest metal. Tu jest co? Miedź. Na razie jej nie potrzebuję, wykopałem ostatnio sporo. Tam już nic nie ma. Dobra, to idziemy do tej dziury, o której mówiłem ostatnio, że na poprzednim filmie. Kto nie oglądał, to zapraszam. Taki fajny, krótki był, bo no, nie chciałem długiego robić. I tak, tu jest... Tego tu nie widziałem. Jak one szybko napierdzielają z tych łuków. O nie! O nie, ogórek. Dobra, na szczęście rozpykany. Jedną chciałbym pochodnię. Jest tu coś? Nie ma tu nic. Dobra, no to kopiemy. Boksyt. Jest tu coś jeszcze ciekawszego może niż boksyt? Metal jest. No to metal można wykopać. Tu se teraz węgla jeszcze podkopię. Nie jakoś dużo, bo nie na węglu mi zależy. Zależy mi bardziej na jakichś takich bardziej surowcach, na surowcach bardziej. Na metalu, na diamentach, na redstone, na złocie mi zależy. A chyba bardziej na redstone niż na złocie. Bo te podstawowe maszynki, z tego co pamiętam, wymagają właśnie metalu, dużych ilości metalu i dużych ilości redstone'a. Cyna też się przyda, bo to będą te pojemniczki na lawę. Te cellsy, to się przyda.
Dobra, idziemy tu. I właśnie to jest ta odnowa, o której mówiłem ostatnio. Miedź, no można wykopać, no ale nie na tym mi zależy. Na koblu mi zależy, a kobel i tak będę miał. To se zakopię, żebym tu nie wpadał. Tu se trochę metalu podkopiemy. Tam jest, widzę, nic. Ciekawe, znaczy no, co? Ciemność. Tam jest nic. Uran. Pięknie. No, już latarki nie potrzebuję, już będę sam świecił w ciemnościach. Ogórek, ogórek, ogórek. A i tu nic nie ma. Dobra, no to fajnie, bo przynajmniej sobie to zakleję już, że tu nie chodzić. Kurde, znaczy pewnie tu i tak quarry wleci. Skończy się <laughs> kopanie takie ręczne. No, tu w Tekkicie nie ma co kopać. W Tekkicie nie ma co kopać ręcznie. Tu quarry się robi i se kopie samo. Reaktorek się jej zapnie. Albo panele słoneczne. Chyba lepszy reaktor. Bo trochę prądu on zawsze wyprodukuje. Na tyle co quarry potrzebuje, to spokojnie taki z czterokratkowym prętem paliwowym wystarczy. No i będzie. I będzie się działo. Kopiemy dalej. Też jak budowałem ten domek, to z tego co pamiętam wtedy robiłem dach z... No inaczej wtedy, bo robiłem to z dębu. A czy no robiłem trochę no, większy, nie? To jest taki wersja mini. Bo ja generalnie w grach survivalowych nie umiem budować małych rzeczy. Jak buduję na przykład, nie wiem, w Sonsach, grałem z kolegą ostatnio, to na dwie osoby zrobiłem dom trzypiętrowy, nie? Zrobiłem większy dom niż jak graliśmy w trójkę. A na Minecrafcie zaś buduję, zawsze buduję po prostu za duże rzeczy. Ale dobrze, przynajmniej magazyn tam będę mógł na przykład wstawić. Kasteryt widzę. Kastratyt. To nazwijmy. Ile mam kobla? Kobla mam 20. No to zawsze coś. Kobel i metal. Na tym się chciałem skupić. A, to tyle. No biednie. Biednie. Myślałem, że będzie coś lepszego. Ile mam w ogóle metalu? 13. No, naprawdę bieda. Bieda w ciul. Może tu w dół zejść po prostu. Która jest? 28. To może tak po prostu zejdę. Takim o.
Może tak po prostu zejście na dół, może coś trafię ciekawego, może nie. Na minimapce coś widzę, że jest. Minimapka trochę tak oszukuje w takich miejscach. Tam coś jest i tu jest lawownia i tu jest opuszczony mineshaft. Ta opuszczona kopalnia, no fajnie, fenomenalnie, idzie miejsce na kopanie czegoś. W dół coś tu zejdzie? Galena. Galena to chyba ołów z tego wychodził. Kastratyt. Nie potrzebuję. Ja przyszłem po redstone. Nie po galenę, nie po kurde kastratyt, nie po petroleum. Aaaa. Chciałem ten. No. No tego onego, nie? 11 kratka. Tu coś jest. To tam pójdziemy. Już jest metal. Jest dobrze. Może diamenty, bo jest 11 kratka. Na tej się będę kopał. Chociaż generalnie chyba na 10 lepsze są. Bo tak mówi się, że 11, 11, ale jak kopałem ostatnio, to na 10 mi lepiej szło. A na 11 to tak słabo jest z tymi diaksami. Diamentami. Znaczy no na pewno lepiej niż na jakiejś 16 kopać. No. Teoretycznie... O. Elektrolit. Ale... No wykopałem ten kastratyt. Nie kastra... Tu już nie ma tego elektrolitu, tylko dwie sztuki były. Nie chcę kastratytu, ja chcę kurde redstone. Ła, redstone. No właśnie, no wracając, to na chyba 13 dobrze jest już kopać. Bo także... Dobra, tu jest 11. Od 16 są diaksy, nie? Czyli jest 11, czyli jest 11, 12, 13, 14. Czyli na 13 można kopać bez problemu już diaksy. Bo wtedy mamy jakby na górze mogą się respić, na dole mogą się respić i no wszędzie, z każdej strony. Tylko że no jednak to jest mała kratka i mniejsza jest szansa tam, no bo mniejsze O, jest redstone! Mniejsze złoża są na wyższych chyba. No, na 16 kratce się zrespi w sumie diament jeden, pojedynczej warstwy, a na 11 może się zrespić w suficie nawet i fajnie. Na 11 może się zrespić w sumie w suficie diamenty nawet i na chyba 4 kratki, więc chyba jednak lepiej na dole kopać niż wyżej. Dobra, mamy już dwa staki, o, dwa staki tego metalu. Metalu. Tego. Kurde.
A, bo tu jest ten szyb taki geodezyjny, czy jak to się tam nazywa. Dobra, tutaj już w tą stronę myślę, że można byłoby zakręcić. Metal przyda się. To ustaliliśmy, że metal przyjmuje. Metal, redstone mamy też już. 18 co prawda, ale no na 18 obwodów to już starczy. Na jakiś piecyk elektryczny, macerator bym zrobił i co jeszcze? Chyba tyle bym robił. Teraz pokażcie mi z tego później jest overclocker. Upgrade, obwodzik też. I coolant cella. A tu jest boksyt już. Tyle metalu? Tyle metalu. No nie wiem, no zobaczę, nie? Tu się tak rozkopię jakby co. I tam jest lawownia za chwilę. Dobrze. O, redstone. Drugi poziom. No to sobie zrobimy piecyk i przetopię trochę tego metalu. Tego metalu. O. <laughs> Achievementy na tym poziomie zaawansowania gry. Dobra, to przetopię. Przetopione. Dostanę teraz, że isn't coś tam Iron Pick? Nie. Możliwe, że to nie ta wersja i że jeszcze tutaj nie było tego. Bo trzeba było w tej nowej wersji to już chyba był advancement, a nie achievement. Bo to pozmieniali, kurde. Ile mam redstone'a? Prawie stack. 40 to nie jest prawie stack. To jest prawie pół, to jest ponad pół stacka. Nieważne. Ale wystarczająco. Na jakieś takie podstawowe sprzęty. Patrzyłem sobie też, jak się to przetapiało na jakieś takie, jakieś ten piecyki i tak dalej. No, wystarczyłoby. Wystarczyłoby. Miedzi mam też, więc w sumie miedzi nie. Tylko teraz gumy potrzebuję dużo. Teraz potrzebuję zaś gumy. Coal to nie potrzebuję węgla. I tak wykopię. I co? I tu powinna być za chwilę lawownia. Jest i lawownia. Tylko że tutaj limestone, a później już lecieć chyba dirtem. Jest tak, jeloryt jest. Jest oczywiście wungiel. O, tu można tak też zobaczyć, co jest. Iron jest. Diamentów tu żadnych nie widzę. Głęboko? Nie.
I głęboko to najważniejsze. Dobra, i teraz jakiś jeloryt sobie wykopię też. To jest do reaktorów. I właśnie na to zasilałem kiedyś tą quarry. I tak, jak to wygląda tutaj? Jest przejście do normalnej jaskini. To przejdziemy sobie tu jakoś bokiem. Będę kopał, żeby wiecie, żeby... Jak mają być diamenty, żeby je zobaczyć w ścianie. Na shifcie co prawda biegam, bo żeby się oczywiście nie uszkodzić o coś. I jesteśmy. Spora lawownia. O, i tu już jest głęboka lawa. Wchodzimy na głęboką lawę. Tu gdzieś szkieletora widziałem na mapce. Tam jest gdzieś szkieletor. A generalnie jak się jest nad lawą, to szkielety nie są zbyt przyjemne. A zwłaszcza... Nie no, respa mam w sumie w domku, ale materiałów trochę by mi było szkoda już, no. Trochę tak. Dobra, i tam jest co? Tam na razie zabudujemy. Lecimy w tą stronę. Po ten redstone na przykład. Pyk, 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 pyk. Tam nic nie ma. Dwa kawałki tylko. Dwa kawałki tylko. Ale i tak mamy 48 kawałków tego. Więc spoko, spoko. Bulko ta lawa. Gdzie jest to przejście? Tu już powinno być to przejście do tych mobów. Jest. Dobra, pokażcie teraz. Pokaż, kotku, co masz w środku, co? Nic. Nie musiałem się tak drzeć. Nic. Jeloryt. I co tu był? Boksyt był. Redstone. No zawsze coś, nie? 14 kratka. No teoretycznie mogłoby coś tu być, nie? Takiego niebieskiego. Zaczynające się na D. Kończące na A, na ament. Ty no, sporo tego redstone'a. Sporo, sporo. To myślę, że redstone'a już mi starczy. Tak, dwa staki mi starczą. To na spokojnie. Nie muszę się już przejmować tym, że mi nie starczy. No wykopię jeszcze trochę, no bo zawsze, zawsze dobrze jest go mieć. Nie będę musiał aż tak często do kopalni wchodzić właśnie pod ten redstone. Galena. Galenę mogę wykopać.
Kurde, ale tam jest jakaś impreza obok. Chyba spawner jest. Dobra, pokażcie mi, gdzie to jest. Tu zaraz za ścianą w sumie. Impreza ładna. Naprawdę ładna. Tam jest stone już. Pokażcie. Chyba na górze to jest. Może być pod... O, przynajmniej to wykopię. Ale tu chyba gdzieś to będzie już powoli. Jest? Jest. Co jest? Bliet. A ja mam metalowy. Nie zauważyć. No zombie villager jeszcze. Co tu się dzieje? Dobra. Spawner jest na pewno. No szybko, umieraj. Kurde. Koniec? Co to tyle? Taka mała im? To co to taka posiadówka tylko No nie, spawner. Tak jak mówiłem. Name tag, gunpowder, cyna, wiadro. Tak jak mówiłem, spawner. No to było pewne. Kasteryt i czy coś jeszcze tu jest? Tu jest zejście w tą stronę, ale tu chyba nic nie będzie. No coś jest, no. No coś jest. Dobra, jeloryt. Ile odcinek trwał? 21 minut. No to też już w sumie nie ma miejsca w ekwipunku, więc za chwilę będę się zbierał do góry i pójdę do domku, ja to już będę przetapiał. Co to jest? Co? Peridot. Co to jest? Co to jest peridot?
Od kiedy to jest w Kekkicie? A, bo tu jest ten Project Red, a nie Blue Power, dlatego są te rudy. Dobra. Ale co tu jest? Jakiś peridum? <laughs> Do czego to jest używane? Tu sobie trochę tego jeszcze podkopię, tu sobie jeszcze coś podkopię. Jest co, tu już jest gówno. I tu w tą stronę podejdziemy, nie? Zejście w dół, które się kończy. Ok, czyli tu generalnie już nic nie ma. Można tylko wykopać te rudy, które zostały i wyłazić z dziury i budować domek. Teraz mam przynajmniej materiały. Czyli dobrze, że miałem taką, robiłem sobie taką kopalnię, taką, wiecie, taką manualną. W sensie, że własny szyba, nie, że właśnie takimi jaskiniami goniłem. Bo przynajmniej miałem materiały mam teraz na budowę domku. Która to jest 26 kratka, no to jeszcze trochę jest. Ja pierdzielę! Ja wezmę sobie ten metal. Ja wiecie co, bo ja chyba już też mam, powoli zapycham ten ekwipunek, wiecie, tak. Chyba odczułam wrażenie, że już chyba można wracać powoli, wiecie? Tak, chyba nie potrzebuję już tam iść. Tam też już ta jaskinia szła w górę, to wiecie, to tak. No, to tak, tak na spokojnie, tam już nie będę szedł, no widzicie, no zapycha mi się ekwipunek, to tak też jak będzie jakieś złoto czy coś, tego diamentów to ja już nie wydobędę, mam zapchany. <laughs> Ja pierdzie, co tam się dzieje? Ja gram na normalnym, ja nie gram na jakimś trudnym czy gdzieś, ja gram na zwykłym, normalnym. A tu się takie imprezy dzieją w tych jaskiniach. Zniknij lawo, znikaj lawo, znikaj. No fajnie, trafiłem z tym. Tu kolejne jakieś przejście. Może i zajdę od tyłu. To idzie w dół. Wiecie co, to jest chyba tam mobownia tam, co była ta impreza tam chyba będzie za niedługo, więc... Serio, mam już pełno żelaza?
9 to nie jest dużo. No, pasowałoby wyjść. Boksyt jeszcze jakiś wykopię, wykopię sobie jeszcze to. Galenę se wykopię. Kasteryt. Kasteryt. A i tu już jesteśmy przy tym, dobra. No to myślę, że można iść powoli, nie? Tutaj tak, jeszcze sobie zostawimy pochodynkę. Żelazo, kasteryt. Nie będę też tego kopał całego, nie? Tylko tak po części. Wungla mogę kopać, bo jeszcze mam miejsca. No. Galena. I tu sobie jeszcze podkopię. Ten wungiel wykopię to jedno złoże, co tu jest i będę się zbierał. No mówię, jak mam pełny ekwipunek, to też nie ma co łazić po tych jaskiniach. Bo no i tak nie zdobędę już. Ja będę miał diamenty, a mam takie rzeczy, których szkoda mi było wyrzucać. Więc myślę, że można się zbierać. Tu jeszcze jakiś boksyt podkopię, wiecie, jak tak mogę, to podkopię coś. Kurde, złoto. A, no może piecyk, ale o, to crafting jest taki dupiaty na razie, niepotrzebny mi. Dobra, no i się zbieramy. Tego już nie zbieram. Tu jest ten spawner. Tutaj trzeba jeszcze przyjść po to. Tu jeszcze można trochę podkopać wungla. Ile go mam? No, też już nie kopać. Oczywiście coś dużego musi jeździć za oknem. O, tu jest dużo tego złota. Dobrze wiedzieć, że go tu jest trochę. To trzeba żelazo, żelazne. Dobra. Do domu. Na hauzę. Teraz. Kurde. Nie, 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 nie. Tak, żebym nie mógł tu wpaść. Nawet jakbym chciał. Teraz sobie... O Jezus. Już. I do góry. Ciekawe, czy będzie noc, czy będzie dzień. A, do góry. Trochę tu zaszłem w sumie. Tutaj tędy jakoś. Nie tędy.
Nie tędy. Jest noc. Nie, dzień. A to fajnie. W tą stronę i do wyjścia. Tu będzie trzeba wsadzić quarry. Tutaj jest tak, myślę, że idealne miejsce na quarry, żeby wykopała mi w tym kanionie to wszystko. I jesteśmy na powierzchni. No więc to by było tyle. Bilans kopalniany jest naprawdę fajny. Teraz będę mógł dokończyć ten domek, będę mógł inne też rzeczy porobić. No i maszynerię. W następnym odcinku będziemy się bawili już w maszynerię. A domek sobie dokończę jakoś poza odcinkami, nie? Poza kamerami. No. 28 minut, Matko Bosko. Na razie. Cześć. Halo, zatrzymaj nagrywanie. Halo! No zatrzymaj mi.